Witam wszystkich, z tej strony Maxmara, dziś odcinek z serii Droga do E sto. Zobaczcie zakładkę, żeby poznać poprzednie czołgi, ale dziś mamy ósmy poziom Tiger dwa. Ten czołg to istne złoto, ma pancerz świetny na wieży i przodzie, kadłuba na wieży ma około trzysta milimetrów pancerza, co większość czołgów ma problem z przebiciem, jedyne co ma to właz po lewej stronie i trzeba próbować go zasłaniać. Bitwa ta odbywa się na polskiej mapie Studzianki i tą mapę zobaczymy dość często, bo te czołgi tu po prostu pasują, bo jest to mapa, gdzie polega się na wieży. Wychylam się trochę na początku, może jakieś strzały wejdą. Widać, jak lufą staram się zasłonić właz. Wiedziałem, że gdzieś stamtąd musiał mnie wykryć.
To jest taka bardzo statyczna mapa dla cierpliwych i takie wylewanie się na niej nie działa. Próbuję na ślepo coś trafić. Tu naprawdę w dziwnych miejscach dostawałem wykrycie. Widzę, że mój zginął, to postanawiam zaopiekować się środkiem.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Wir haben sie nicht mal angekratzt. Der ging voll durch ihre Panzerung.
I tak wychylam się i chowam włas, to mają znikomą szansę na robienie czegokolwiek.
Tu wydaje się, że moja taktyka działa i zamiast trafić we włas trafia w działo. Oczywiście działa, szkoda, ale lepsze to niż śmierć.
Feuererlaubnis erteilt. Wo sind Sie hin?
Tu błąd torowania, bo to jest płaski czołg i ja jestem wyskoki, to widziałem jego tył czołgu, wystarczyłoby, jakby się podbił.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Feuererlaubnis erteilt. Ziel verloren.
Niestety omyłkowo kliknąłem prawy przycisk i nie oddałem strzału, a mogłoby wejść, on przebił mnie w garnek, jak opuściłem działo.
Die haben sie nicht mal angekratzt. Die haben sie nicht mal angekratzt.
Niestety ruskie czołgi mają taki trolujący pancerz i go nie przebijam.
Niestety on już się boi wychylać. Ładuję pocisk premium na większą szansę, ale on już się nie wychyla. Na pięćdziesiąt metrów wykrywam M trzy Y, żeby moi sojusznicy z miasteczka postrzelali, widząc, że wygrywają.
O dziwo nie dostaje po wykryciu, czyli wykrywają go już dwa czołgi, pewnie był to L T czterysta trzydzieści dwa i Progetto. Widząc, że I S trzy się wycofał, wyjeżdżam na Jocha.
Wurde getroffen, sie kann jeden Moment reißen. Funke ausgefallen. Signalreichweite verringert.
Bitwa się zaraz skończy, więc musimy działać. Nie wyjeżdżam, bo boję się, że niszczyciel może stać w tych krzakach. Widząc, że po pewnym czasie nie strzela, postanawiam jechać, no i ze względu na czas. Ale okazuje się, że czekał właśnie na ten moment sprytnie. Mega fartem i sprytem strzelam go na ślepo tam, skąd leciały pociski na znaczniku. I teraz nieważne co się stanie, cisnę do przodu, bo zostało czterdzieści sekund i musimy to wygrać. Na szczęście się udaje i nie powiem, ale dzięki mnie wygraliśmy tę bitwę, gdyby nie strzał na ślepo w S H P T K. I to wyniki tej bitwy. Z wyników widać, że trafiłem na ślepo dwa razy S H P T K, a nie zdobyłem żadnych specjalnych medali poza odznaką mistrzowską za zagranie lepiej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy w ciągu ostatnich siedmiu dni. Widać to był ogarnięty gracz, zrobił najwięcej uszkodzeń w bitwie. Teraz kolejna.
I znowu ta mapa niestety, ale nie będziemy oglądać różnych map, bo jak mówiłem, te czołgi pasują tylko do niektórych, a większość map w wocie jest beznadziejna i się na nich nic nie da robić. Oczywiście jednym typem czołgu niestety mapy są tak konstruowane, że albo otwarta i słaba dla czołgów ciężkich, albo zamknięta i dobra.
Der ging nicht durch.
Nie przebijam, ale dostaję po gąsienicy. Podjeżdżam tu, widząc, że nikogo nie ma w półce przede mną.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Die haben sie nicht mal angekratzt.
Słabo się wychylam, pokazując bok.
Funkgerät getroffen. Wir können fast keinen mehr erreichen. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.
Widząc, że nikogo nie było za tą fałką, podjeżdżam w mega agresywną, ale oddającą miejscówkę. Na szczęście Isu, którego tam zobaczyłem, nie oddaje strzału, a byłoby to minus osiemset życia, a najgorszym wypadku wysadzenie i śmierć od niego. Patrzę, gdzie mnie przebił i znowu w bok, więc wychylam się skątowany.
Wirkungstreffer! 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 Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
Porobiłem T S pięć na skilla.
Kritischer Treffer! Ha, der ging voll durch ihre Panzerung. Motor wurde beschädigt, er zieht nicht mehr. Wir haben sie bös erwischt. Kette verloren. Wir sind bewegungsunfähig. Der ging voll durch ihre Panzerung. Eine unserer Ketten ist zerstört. Wir sitzen fest. Erwischt. Weiter geht's.
No i niestety ginę, bo poczułem się zbyt pewnie i się ulałem. Na szczęście wygrana i tak zdobyłem odznakę jeden klasy jeden biegłość, czyli ogólne wyniki lepsze niż sześćdziesiąt pięć procent graczy i duży kaliber za największe uszkodzenia. O dziwo najlepszy wynik w drużynie. No to by było na tyle w tym odcinku. Napiszcie w komentarzu czterdzieści jeden. Życzę miłego dnia lub nocy i do usłyszenia.